Czy zajmowanie się zarabianiem i budowanie wymarzonego, wygodnego życia oznacza, że jesteś materialistką? Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu, w którym podzielę się z Tobą tym, co ja myślę na ten temat oraz podpowiem Ci, co zrobić, aby nie bać się tego, że ktoś materialistką Ciebie nazwie. Postanowiłam nagrać odcinek na ten temat, ponieważ często dostaję od Was wiadomości, w których mówicie, że ktoś właśnie takiej etykietki w stosunku do Was użył i poczułyście się paskudnie. Poczułyście duży dyskomfort i zadałyście sobie pytanie, czy to ten ktoś ma rację i coś jest z Wami nie tak, czy też to Wy macie rację i jesteście na dobrej drodze. I szykując się do nagrania tego podcastu, wrzuciłam hasło bycie materialistką do internetu, do Google'a. No i jak zaczęłam czytać te artykuły, to trochę się złapałam za głowę, ponieważ większość tych artykułów była bardzo negatywna, była bardzo taka nacechowana, nakierunkowana jednym sposobem myślenia i obawiam się, że została ona napisana przez osoby, które absolutnie zarabiania nie rozumieją i co więcej, które mają mało na koncie. I pomyślałam sobie, że jeżeli internet jest pełen takiego przekazu, że zarabianie pieniędzy jest złe i jeżeli w swoim otoczeniu masz także większość ludzi, która nie zarabia dobrze i która zarabianie neguje, to rzeczywiście podświadomie możesz w jakiś sposób sabotować siebie i zadawać sobie pytania, czy aby na pewno to, co robię, jest słuszne? I aby pomóc Ci na to pytanie sobie odpowiedzieć, czy to, co robisz, jest słuszne, czy też nie, ale przede wszystkim, aby pomóc Ci rozbroić tą podświadomą obawę, wytłumaczę Ci, dlaczego my tak naprawdę się tego obawiamy. Tego, że ktoś nazwie nas materialistką. Popatrz na to tak. Dzisiaj w swoim otoczeniu masz bliskie Ci osoby, rodzinę i znajomych. Czujesz się częścią tej grupy, masz poczucie przynależności i tego, że nie jesteś sama.
W momencie, w którym ktoś ci zarzuci i powie, bo ty jesteś materialistką, bo się zmieniłaś, to jest tak, jakby ta osoba powiedziała ci, wyłamałaś się, nie tak się umawiałyśmy, my takich rzeczy nie robimy. Bo to jest pewnego rodzaju atak, to jest pewnego rodzaju pokazanie, że do tej pory rzeczy wyglądały tak, a ty nagle zaczęłaś zachowywać się inaczej. I teraz zobacz, w momencie, w którym ktoś ci coś takiego zarzuci, to ty masz do wyboru albo pokornie opuścić głowę i w jakiś sposób się wytłumaczyć, albo temat zarabiania zbagatelizować, albo uwaga, i to jest duże, stanąć w swojej obronie. I być może sobie pomyślisz, no oczywiście, że stanę w swojej obronie, ale to wcale nie jest takie oczywiste, ponieważ to oznacza, że będziesz musiała się z kimś skonfrontować. A większość nas, kobiet, nie lubi konfrontacji. My uciekamy od konfrontacji, bo ona nie jest w zgodzie z naszą naturalną naturą. Ups! Czy widzisz teraz, dlaczego możesz unikać i nie lubić tego rodzaju oskarżeń, konfrontacji i rozmów? Jest jeszcze jedna rzecz, z której być może sobie nie zdajesz sprawy i nie wiesz, dlaczego tego rodzaju rozmów nie lubisz. I tym czymś jest odrzucenie. No bo jeżeli twoi bliscy, jeżeli twoje otoczenie jest źródłem twojej akceptacji i to na nich się opierasz, na nich bazujesz, to oni w jakiś sposób uzasadniają to, że jesteś dobrą osobą, wartościową osobą i wszystko jest z tobą w porządku, to tego rodzaju rozmowa, tego rodzaju zarzut sprawia, że wszystkie twoje wewnętrzne fundamenty zaczną się walić. I teraz popatrz na to w taki prosty sposób. Jeżeli ty się obawiasz, że ktoś ci zarzuci, że jesteś materialistką, no to oczywiście będziesz w jakiś sposób unikać angażowania się w zarabianie, no bo nie będziesz chciała, żeby ktoś ciebie tak nazwał. A jeżeli będziesz unikała angażowania się w zarabianie, no to niestety twoje zarobki nie będą rosły i rozminiesz się z wizją życia, które chcesz mieć. Co więc z tym zrobić, tak? W jaki sposób przestać się bać tego, że ktoś może ciebie tak nazwać? No bo już teraz wiesz, dlaczego się tego obawiasz, tak? Dlaczego potencjalna myśl o tym może wywoływać w tobie dyskomfort. Sposób, aby sobie z tym poradzić, jest bardzo prosty.
Rozejrzyj się po swoim otoczeniu i zadaj sobie pytanie, kto może Ci to zarzucić albo kto już Ci to zarzucił, tak? Wskaż palcem na konkretną osobę, tak abyś wiedziała, kto może taki zarzut Tobie postawić. To może być więcej niż jedna osoba. Ważne, abyś w tym momencie zidentyfikowała, kto to taki może być. A jak zidentyfikujesz, kto to taki będzie, czy to będzie koleżanka, czy to będzie partnerka, czy to będzie wujek, ciocia, mama, tata, ktokolwiek to będzie, to zadaj sobie pytanie, czy osoba, która może mi to zarzucić, albo już mi to zarzuciła, która w taki sposób mnie nazwała, rozumie, po co tak naprawdę zarabia się pieniądze. Tak? Czy ta osoba rozumie, po co tak naprawdę zarabia się pieniądze? Czy ta osoba rozumie, że pieniądze są tylko i wyłącznie narzędziem do tego, aby się spełniać, rozwijać, aby płacić, aby wymieniać samą walutę na różnego rodzaju produkty albo usługi? Czy ta osoba to rozumie? Kolejne pytanie, czy ta osoba dobrze zarabia? No bo pomyśl, jeżeli ta osoba nie zarabia dobrze, to ten komentarz tak naprawdę jest efektem strachów, blokad i wściekłości tej osoby, że ona tych pieniędzy nie ma więcej. I ona próbuje ciebie zaatakować, ona próbuje ciebie w taki sposób nazwać po to, aby w jakiś sposób uzasadnić to, gdzie ona jest w swoim życiu. Tak? Czyli twoje działania w tym momencie konfrontują tą osobę i ona się z tym nie czuje dobrze. Jeszcze jedno pytanie. Patrząc na te osoby, które mogą nazwać ciebie materialistką, odpowiedz sobie, czy te osoby rzeczywiście spełniają się w życiu, są szczęśliwe i widzisz, że mają najlepsze życie ever. No po prostu pełnia szczęścia, pełnia spełnienia. No, można nazwać to życiem marzeń. I celowo proszę Cię, abyś sobie odpowiedziała na te pytania, abyś zobaczyła, gdzie konkretnie te osoby w swoim życiu są. Bo ja mogę się z Tobą założyć, mogę obstawić jedną prostą zasadę, jedną prostą regułę. Nikt, kto ma zdrowe podejście do pieniędzy, nikt, kto odważnie działa, nikt, kto się rozwija, nikt, kto buduje swoje życie marzeń, nie nazwie ciebie materialistką. Żadna z tych osób nie powie ci, że zmieniłaś się, coś jest z tobą nie tak. Wręcz przeciwnie, te osoby powiedzą: super, zmieniłaś się, ale fajnie, rewelacja, widzę, jak wzrastasz.
I teraz zobacz, czy zdanie osób, które zrezygnowały ze swoich marzeń, czy zdanie osób, które nie radzą sobie finansowo i w jakiś sposób nadawanie ci etykietek przez te osoby powinno cię ruszać? Powinno w jakiś sposób wpływać na twoje samopoczucie, na twój komfort, na to, jak działasz? No, moim zdaniem nie. I w momencie, w którym to sobie to wytłumaczysz, ale wiesz, tak dosadnie, tak czarno na białym, to dotrze do ciebie, że tak naprawdę są dwa rodzaje ludzi. Ci pierwsi, z których opinią powinnaś się liczyć, i ci drudzy, których opinia kompletnie nie ma znaczenia. Ci pierwsi ludzie będą cię wspierać, będą cię pchać do przodu, będą cię zagrzewać, będą podpowiadać ci, będą mówić, że dasz radę, dasz radę, przyciśnij bardziej. Ci drudzy ludzie będą podcinać ci skrzydła, będą cię atakować, będą zarzucać ci różne rzeczy tylko po to, aby wybielić się we własnych oczach. Tylko po to, aby wytłumaczyć się, dlaczego oni odpuścili i dlaczego się poddali. Gdy zaczniesz w taki sposób patrzeć na ludzi, to staniesz się dużo bardziej selektywna i przestaniesz pozwalać, aby osoby, które odpuściły swoje marzenia i dały za wygraną, w jakikolwiek sposób bruździły w Twoim życiu. Zaczniesz dużo mądrzej wybierać swoje otoczenie. Zaczniesz dużo odważniej stawać za sobą, bo będziesz wiedziała, ile tak naprawdę pracy kosztuje Cię to, aby stać się osobą, którą jesteś. Podsumowując, a właściwie wracając do pytania tytułowego. Czy zajmowanie się zarabianiem i budowanie wymarzonego życia oznacza, że jesteś materialistką? Moim zdaniem nie. Materialistką według mnie jest osoba, która kumuluje pieniądze dla samych pieniędzy i skupia się tylko i wyłącznie na tym. Ja głęboko wierzę w to, że Twojemu zarabianiu przyświecają głębsze idee, że się rozwijasz, że wspierasz innych, że inspirujesz, że w jakiś sposób chcesz wesprzeć ludzi wokół siebie, że w jakiś sposób chcesz, aby Twoje dzieci miały lepszy start. Wierzę w to, że poprzez Twój proces wzrastania i zarabiania i rozwijania się uczynisz ten świat lepszym miejscem.
I w taki sposób ja właśnie to widzę i dlatego dopinguję Cię do tego, abyś działała, abyś sięgała po więcej i dzięki temu, że Ty dasz radę, abyś pokazywała innym, że oni też mogą. Dziękuję Ci za odsłuchanie tego odcinka, za to, że byłaś ze mną i będę Ci bardzo wdzięczna, jeżeli zaprosisz koleżanki do tego, aby też słuchać zaczęły.